Hej, hej, witajcie, ja jestem Generałek, a to, moi drodzy, ostatni, tak przynajmniej myślę, odcinek naszej serii z gry Half-Life. No i co? Przed nami finałowa, finałowa walka z istotą o imieniu Nifi-, Nihilat? Nihilat? Tak, jakoś tak. Tak bodajże się zwał ten stwór, który dowodzi potworami z Xen. No i to jest najwyraźniej portal, który do niego prowadzi. U. Nihilant. Nihilant. Cześć. Przydalu. Okej. No to, zaczynamy. Zamierzasz coś zrobić? Chyba tak. Uuu. Jak się to rozwalało? A, wiem! Eee, czy to jest dobry pomysł? Nie, to nie jest dobry pomysł. Dajcie mi rewolwer! Przynajmniej przez chwilę będę... Uuu! Portgaunty. Uuu. Tego pamiętam. Trzeba bić w te kryształy. One go leczą. O, rozwaliłem. Wyjątkowo słabe to było. W sensie, no nie słabe, w sensie, no wytrzy- mało wytrzymałe. O. O, teleportujesz mnie, prawda? You are not alone? Jakoś tak. Nihilant ma jeden z najbardziej rąbniętych kwestii w... w... w całym Half-Life. Są bardzo niezrozumiałe. Nie da się go zrozumieć po prostu. Ale dziękujemy! Uff. O nie! Muszę przeładować. Zostało nam tylko w sumie dziewięć pocisków, to niedobrze. A panu dziękujemy. Yy... I panu dziękujemy. Dobra. Skoro tak, to możemy przeładować i poskakać sobie tutaj do góry. Nie wiem dlaczego to jest jakaś taka mniejsza grawitacja. Ale nie, nie zamierzam narzekać z tego powodu. Ponieważ mamy amunicję do dzieła Gaussa naszego ukochanego, które sprawia, że potwory wyparowują.
Którędy, którędy, którędy. Fuck. A chciałem, wiecie, oszukać trochę wczytując, ale dobra, będę się wspinać. Najwyżej nie trafię. Brawo ja. No i ten Nihilant, on... Co mogę o nim powiedzieć? On właśnie podtrzymuje e, e, jakby kontakt naszej ziemi, e, kontakt Ksen z ziemią, tak? Z Black Mesą. Cały czas po prostu jest e, podtrzymywany kontakt, no wiecie, teleport. Cały czas pojawiają przez niego obcy z Ksen na ziemi. No i musimy go zabić, żeby e, nie mógł, ale nie wiemy, e, żeby nie mógł już tego kontaktu podtrzymać, bo inaczej no ziemia zostanie zalana przez potwory, znaczy no kosmitów. On bodajże jest ten, tak kojarząc, oni są teraz niewolnik. Nihilant w ogóle bodajże jest ostatnim przedstawicielem swojego gatunku. Ponieważ on jak tak samo jak inne no, potwory z Ksen pochodzi z Ksen. Okej, właśnie zmarnowałem całą swoją yy, amunicję do działa Gaussa. Uuu, o! Uuu, to było niezłe. To było bliskie, ale niezłe. Uuu. Nie, teleportowałeś mnie znowu. Diable jeden. Co to jest? Co to będzie? Znowu wy? Łe, to nudy. Serio. Jeden strzał, drugi strzał. Ja zmarnowałem strzał. Przeładuj. I nie mamy amunicji do rewolweru, ale to nie problem. Mamy nadal karabin, którego postaramy się używać. To działało? Nie. Myślałem, że jakby wybuch go do, dopadł jednak. Opa, opa. Żryj Amerykę. Lubku. Gdzie jesteś? Nie został jeszcze jeden? No, wydawało mi się. Tak czy inaczej, my tutaj mamy kolejne apteczki i kolejną amunicję. Tak, tak. To jest bardzo dobre. Teraz musimy chyba wskoczyć na jeden z tych przedmiotów latających, żeby się wydostać. Dobrze mówię? Tak, ten już leci chyba do góry. Ten na pewno leci do góry. Nie wiem, czy ten leci do góry. Tak, leci do góry. To wracamy do walki.
Dobry, jestem z powrotem. Tęskniłeś, brzydalu. Ała. Przyzwał niestety Vortigaunty, które są o wiele gorsze od tych latających kontrolerów, jakkolwiek nazywać. O Jezu, ej, to było mocne. Dobra, cofnę. Żeby nie zginąć głupio. Uuu, okej, dobra. Uuu, o, ej, rozwaliłem. Wszystkie? Wszystkie? Tak, to są chyba wszystkie kryształy. O, i, i teleportacją, fajnie. Nope! I patrzcie teraz na sztuczkę. No ej, stój. Dobry. <laughs> To muszę bić, to muszę bić. Nieważne. <laughs> To nie był dobry pomysł. Wiesz co? Mam dla ciebie to. Cześć! Surprise, motherfuckers! Jeszcze jeden kryształ? Nie! Fuck. I znowu się teleportowałem gdzieś, gdzie nie chciałem. Nie mówcie, że tu będą. Yy, wolę tu być jednak. Tu. Tu pod wodą jest lepiej. Zawsze było lepiej. Price! Nie! Moja większa słabość! Wyjdź, wyjdź! Ła. Giń, potworze! Głupi zdrajcy! Pracujący dla Nilifa. Jesteście niewolnikami, dlaczego mi nie pomagacie? Nie wiem, to jest taka fabuła, że Vortigaunty są zniewolone w zasadzie przez kombinat, a, który zniewoli w zasadzie całą planetę Xen. Ale tego się dowiemy dopiero w dwójce. Właśnie dlatego też bijemy się bodajże z Nihilem, Nihilem, że on też jest powiedzmy w tej niewoli kombinatu i, i, i próbuje się uwolnić. Nie pamiętam. Nope. Nope. Ała! Dobra. Nie. Dobra, wiecie co, ta amunicja nie jest warta. Walki z tym głupim rekinem. O! Ale to już jest warte. Tak, energia, apteczki, wszystko.
<laughs> Działo Gaussa ponownie w, przy peł-, jest w, ponownie w, a, w pełnej gotowości. To, to chciałem powiedzieć? Jezu Chryste, ale nie mam... Nie składa mi się... Serio. E, no, no jakoś mi się ta składnia nie składa dzisiaj. Nie wiem za bardzo, gdzie jest teleport, żeby się wydostać. Skoczę na razie tutaj do wody. Potwora od razu nie... Potwora od razu nie powinno być. Bylebyśmy wyszli. O właśnie. O, dobra. Eee, i, i, I gdzie my mamy... Mamy tu się trafić, tak? Tylko jak tam trafić? No tutaj weźmie sobie daną kupę damage. O, jednak nie. Miło. Jak się stąd wydostać? Musi być jakaś opcja. No to raczej nie jest tak, że mam się po prostu wybić. Czy może wyjście jest pod wodą? Halo, czy jest tu wyjście? Goddammit, nie wiem jak tego gościa załatwić. Jej! Dlaczego płyniesz? Goddammit. Mam pomysł na tego, na tego potwora. Nie jest on wesoły. Dobra, jest bardzo wesoły. Moim zdaniem jest bardzo wesoły. Co prawda nie zadziałał, ale trudno. To było głupie. Fuck. No chodź, no chodź. Okej, ubity. Warto było. Worth it. <laughs> Super zabawa. <laughs> Tego rozwalać potwory. Co prawda nie wiem. Co to, co prawda nie będę o czym wam opowiadać, bo ja też fabuły Half-Life'a nie znam e, hiper dobrze, więc to co wam mówię to są zaledwie urywki. Nie mogę wam powiedzieć kim jest Nifili, wiemy tylko, że on utrzymuje e, mówię, kontakt z, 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 no, z Ziemią. E, I musimy go przed tym powstrzymać, no bo nie chcemy, żeby nasza planeta była cały czas nawiedzana przez potwory z Xen. Się właśnie utknąłem, tak? Nie, dobra. To jak się tam dostać mam? Cholera.
Fuck. No, potwora zabiłem. Myślałem, że o to chodziło. Ale jednak nie. Ej, no bo Nihilit na mnie czeka. Nope. God damn it. Jak ja dawno tej walki nie toczyłem. Tak! Dało się. Cześć, Nihilit. Wow! Zawsze tak widać gości. Chyba tak. Święty, nie wiem, jaki to jest porąbany gatunek, bo to podobno on jest ostatni ze swojego gatunku. Reszta została właśnie przez kombinat dorwana. I w sumie ja już się nie dziwię, dlaczego próbowali go zabić. Nie wiem, czy mogę go już atakować. Szczerze mówiąc, nie, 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 nie chcę ten. Okej. Tak, mogę go zranić już. Tak więc co? Walimy wszystkim, co mamy? Oczywiście. Uuu, stary. Nie przesadzaj. Nie, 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 nie chcę się nigdzie teleportować. Fuck. Nie. Do! <laughs> O mój Boże. <laughs> Tego się tak bardzo nie spodziewałem. Co mam na ciebie zmarnować całą amunicję? Mam. Okej. Okay. I do widzenia. Łowca czołgów. Dalej, no zginże, nie masz nieskończoność, nie mam nieskończoności rakiet. No, w zasadzie już nie mam rakiet. Czy on jest nieśmiertelny? Naprawdę? O nie! Trzeba nie gonić. Łap. Kurwo! <laughs> Za przeproszeniem. Ale to było epickie, uważam. Ej, nie mamy amunicji. Czy my właśnie umieramy od obrażeń... Eee, jak się nazywa to? Fall damage. Mam jeszcze to? Mam jeszcze to.
Nie wiem, czy to w ogóle go, no, go nie trafia. Eee... Eee, padł! Niemożliwe. Uff, dało się! Co prawda nie mamy już absolutnie niczego, amunicji i z życia, ale żyjemy. I jestem z siebie dumny, bo nie wczytywałem. Wow, <laughs> intensywna walka, <laughs> szczególnie ten cyklop mnie tak wystraszył. No może nie tak, ale po prostu było takie, wynurzyłem się, ku, cyklop, pu, z powrotem na morze. Znaczy morze, no, no tego, tych jeziorek. Na szczęście mam tutaj regenerację, co prawda strasznie długo trwa to leczenie, ale wolę długie leczenie niż żadne leczenie, nieprawdaż? Szkoda, że to jest ta sama lokacja, w której no, przed chwilą walczyliśmy, ponieważ e, no już część amunicji wzięliśmy stąd, tak? Nie ma tam już energii, tak? Nie ma pancerza, no, czyli energii. No, zostały tu jeszcze jakieś paczki amunicji, ale... Eee, nie, nie bardzo wiem, gdzie je znaleźć. Skąd się wzięło tyle tutaj ty? Mm. No, Jezu, naukowców, tak? Podróżników, tak? Odkrywców. <laughs> Skąd? Co oni tutaj robili, tak? Ja rozumiem, że normalnie w Xen mogli sobie być, no bo trafiali do Xena, ale dlaczego mieliby trafiać do Nihilota? Chyba że ten Nihilot um, ściągał do siebie, działał jak taki, wiecie, nadajnik e, telepatyczny, dlatego właśnie połączyło nas z tym światem Xen i to do niego głównie się teleportowali e, ci e, no, ci naukowcy, cokolwiek to cokolwiek nazwa, chyba naukowcy, no bo to są, byli, są te same stroje, co ma taki sam strój, co ma Gordon, więc e, zakładam, że to są naukowcy, mimo że od, działali jako odkrywcy. Okej, to był zmarnowany granat, ała! Ała! Serio ty tak mocno bijesz? Giń! Ej, on już jest chyba tak, on już chyba umiera. Okej, rakiety się skończyły, mamy jeszcze działo Gaussa. Giń od działa Gaussa, ty też gin. Tak ciebie też załatwię. Dlaczego właśnie tyle zmarnowałem amunicji na tego jednego gościa? Eee, co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze? Granaty może nie.
Chociaż nie, zostawmy bełty na, na, na gaunty. Weźmy rewolwer. To jest dobra broń. To jest zbyt dobra broń, żeby z niej nie korzystać. Okej. Może jednak się myliłem. On ma otwarty mózg, to znaczy, że ta, ta, ta głowę, tak? To oznacza, że możemy, że już powiedzmy umiera. Z tego co pamiętam. Yy, nikt nie lubi być z otwartym mózgiem. Nie sądzę, żeby to było, <laughs> wiecie, tak. Miało być piękne, a musiałeś spieprzyć, prawda? Wow. Wiecie co planowałem? Skoczyć tam z rewolwerem i mu w mózg wpakować dla magazynek. Okej. Teraz. O, ej, o to chodziło. O mój Boże. Dobry pomysł na... Uuu, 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 to nie wygląda dobrze. To nie wygląda dobrze, to wygląda bardzo źle. Gordon, spadaj stąd. O, dzień dobry. G-Man. G-Man.
Gordon Freeman in the flesh. Or rather, in the hazard suit. I took the liberty of relieving you of your weapons. Most of them were government property. As for the suit, I think you've earned it. The border world, Xen, is in our control for the time being, thanks to you. Quite a nasty piece of work you managed over there. I am impressed.
Wow. Uuu.
That's why I'm here, Mister Freeman. I have recommended your services to my employers, and they have authorized me to offer you a job. They agree with me that you have limitless potential. You've proved yourself a decisive man, so I don't expect you'll have any trouble deciding what to do. If you're interested, just step into the portal and I will take that as a yes. Otherwise, well, I can offer you a battle you have no chance of winning. Rather an anticlimax after what you've just survived.
Time to choose.
No to co? Um, dobra, zgadzam się.
Wisely done, Mister Freeman. I will see you up ahead.
Subject Freeman, status hired, awaiting assignment. No i moi drodzy, to był Half-Life. Uh, Gierka naprawdę, naprawdę myślę, że moim zdaniem dobra. Nawet po tym, może dobra, może średnia raczej po, po tym całym czasie. Ale moim zdaniem trzeba, trzeba jej dużo wybaczyć z powodu jej wieku. Ale jak na grę z tamtych czasów, nawet, nawet na dzisiejsze standardy, naprawdę, naprawdę dobra gra. Szczególnie ta prosta fabuła, a jednak bardzo przyjemna. Ona się, wiecie, wydaje taka mm, otwarta, w ogóle otwarty świat, że możemy podróżować, tak niby wybierać, cofać się cały czas. On jest tylko pozornie otwarty, ponieważ zawsze idziemy mimo wszystko w tym jednym kierunku. Każdy let's play wygląda tak samo. Ponieważ wbrew pozorom to jest liniowe, ale wrażenie tego otwartego świata, że to my decydujemy, powiedzmy, gdzie się wybieramy, no jak na taką starą grę to jest niesamowite, tym bardziej, że ta gra ma tyle samo lat co ja. Ta, ta gra ma osiemnaście lat, więc yy, więc brawa dla panów z Valve. No nic dziwnego, że to jest w końcu yy, klasyka, klasyka yy, gatunku, tak? Ogólnie klasyka gier komputerowych. Fajna fabuła, to zakończenie, nie wiem, czy to rozumieliście, chodzi o to, że to był właśnie G-Man, e, czyli ten easter egg, którego spotykali, e, widzieliśmy powiedzmy podczas rozgrywek, e, podczas rozgrywki. On się pojawił w różnych miejscach i nas obserwował. No i właśnie ten G-Man zaoferował nam pracę, no powiedzmy propozycję nie do odrzucenia. Mieliśmy wybór albo zacząć pracować dla jego pracodawców, albo albo stoczyć walkę z obcymi z Xen, z którymi byliśmy, nie mielibyśmy szans, bo i tak byliśmy pozbawieni nasz, wszystkich naszych broni przez G-Mana. No i jak każdy wie, każdy chyba wybrał opcję numer jeden, pracować dalej. No i o tej pracy dalszej mm, opowiada Half-Life dwa. Ale myślę, że to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się w ogóle bardzo let's play cały podobał, ten odcinek również. Nie był taki, Boże, zbyt gadatliwy, ponieważ skupiałem się na walce.
Może nie był za ciekawy, ale myślę, że ogólnie cała seria była w miarę fajna i zawsze, zawsze chciałem, powiedzmy, nagrać tego Half-Life'a, no i w końcu nagrałem. I z tego powodu jestem bardzo, bardzo zadowolony. Kolejna seria, którą ukończyłem na kanale, co jest wyjątkowe. Um, teraz jest największy problem, że muszę wybrać, co nagrać dalej. <laughs> No ale mówię, gra naprawdę fajna. Mam nadzieję, że się dobrze wali, bawiliście to, przy tym Half-Life'ie. No to nie była najpopularniejsza seria na moim kanale, ale widziałem, że było parę, powiedzmy, osób, które... E, powiedzmy osób, powiedzmy parę osób, e, które oglądały tego Half-Life'a, może nie od początku do końca, ale oglądały i co mnie, to, to oczywiście mnie bardzo, bardzo cieszyło. Jest, powiedzmy, nawet pod ostatnimi odcinkami jest e, w miarę duża aktywność jak na mój kanał. Mm, no i dziękuję wam serdecznie właśnie za oglądanie. No i co? Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, jeśli się podobało. I do zobaczenia w następnych e, seriach na kanale. Hej, hej!